Dzień dobry, ja nazywam się Ula Cholewa i jestem tutaj, żeby zaprezentować Państwu, jak zaprezentować w najnudniejszy sposób. Mój podtytuł tego, tej prezentacji to jest jak w ciekawy sposób zaprezentować w najnudniejszy sposób i mam nadzieję, że będę w stanie Państwu to pokazać. Okej, to zacznijmy tak troszeczkę standardowo, parę słów o mnie. Część rzeczy można było wyczytać w tej krótkiej agendzie, która była przedstawiona, chociażby to, że już kilkanaście lat pracuję w I T, to, że na co dzień szkolę z Power B I i z Power Appsów, że zajmuję się w ogóle ewangelizowaniem Power B I i narzędzi Microsoftowych, ale tego, czego nie było w tej krótkiej mojej prezentacji, to to, że miałam też okazję troszeczkę zajmować się project managementem. Daje mi to obraz tego, jak strasznie ciężki jest to zawód. I teraz będę się właśnie odnosić w tej mojej prezentacji do doświadczeń, z którymi miałam do czynienia. Więc project management ogólnie z procesami ma bardzo wiele wspólnego. Mamy tam ogrom procesów i myślę, że każdy z nas tutaj zebranych ma swoich faworytów, co by było najnudniejszym procesem, co takim najbardziej nużącym nas. No ja będę mówiła o swoim. Mam nadzieję, że Państwo się troszeczkę spróbują ze mną zgodzić. A skąd ja w ogóle tutaj przyjechałam? No mówi się, że kobiety są z Wenus, ale ja akurat tutaj jestem niestandardowo z Marsa, a dokładniej z takiej firmy, która nazywa się Clouds on Mars. Zajmujemy się szeroko pojętą analityką, budujemy systemy raportowe, wszystko to, czym, w czym raporty oglądamy, ale także i to, co służy nam jako ten tak zwany backend, czyli hurtownie, bazy danych, wszystko to, co służy zbieraniu danych i temu, żeby te nasze raporty działały. Nasza firma w stu procentach skupia się na rozwiązaniach Microsoftu, więc tak zaskakująco na tej konferencji ja też będę mówiła o Microsoftie. Okej, ale przejdźmy już do tego project managementu, bo jak to jest z tym zarządzaniem projektami? Jeżeli mówimy o zarządzaniu projektami, no to na pewno myślimy o jakiejś metodologii. Ja nie będę wchodzić w szczegóły, co jest lepsze, czy Agile, czy Waterfall, bo akurat to nie jest tematem mojej prezentacji, ale jakakolwiek by metodologia nie była, to zawsze z tą metodologią wiążą się jakieś procesy. Poza tymi procesami mamy też narzędzia, które służą nam obsłudze tych procesów i pomagają nam, albo przynajmniej powinny nam pomagać w obsłudze tych procesów. A dodatkowo mamy też jakieś szablony, template'y, formularze. Ja akurat nie znoszę wypełniać formularzy, nie znoszę takich szablonów, które tam trzeba zawsze coś tam doklejać, coś zmieniać, zmieniać kolorek. Na pewno Państwo też się z tym spotkali.
I już na jednej prezentacji z wcześniejszych padło to, że wszystko to opiera się na danych. No bo nie będziemy mieć żadnego fajnego ani raportu z mojej codziennej pracy, ani fajnie prowadzonego projektu, jeżeli my tych danych nie, nie obsługujemy i nie zbieramy. No ale to może przejdźmy teraz do procesów. No jakie mamy procesy w project managemencie? Na pewno planowanie, na pewno ustawianie harmonogramów, zarządzanie zasobami ludzkimi, zarządzanie błędami, zarządzanie ryzykiem, w ogóle odnotowywanie ryzyk i komunikacja. Który z tych byłby najnudniejszy? No to na pewno zależy od każdego z nas. Ja sobie wybrałam taki proces, z którym osobiście strasznie się męczyłam, tydzień w tydzień. Było tak, że do każdego projektu musieliśmy wysyłać coś, co się nazywa statusem projektu. Co tydzień. I taki status projektu miał określoną swoją formułę, określony formularz, jakąś templatkę, mógł to być Excel, mógł to być Word, mógł to być PowerPoint. Ale co najciekawsze, to było to, że ja tych status raportów do jednego projektu potrafiłam wysyłać trzy tygodniowo. Bo inny był dla mojego bezpośredniego menedżera, inny był dla klienta, inny był dla bezpośredniego kontaktu z klientem, a w ogóle zupełnie innych informacji na przykład Biuro Zarządzania Projektami wymagało. No i tak na koniec każdego tygodnia parę ładnych godzin schodziło mi na to, żeby ten status raport wysłać. Więc z mojego punktu widzenia takim najnudniejszym, najbardziej nużącym procesem, z którym ja miałam do czynienia z project managementem, to właśnie ten taki status report. Co jeszcze? Uwaga na kable. Więc jeśli chodzi o ten status report, ponieważ wywodzę się z I T, to też możemy sobie wyobrazić co tydzień, tydzień w tydzień, czasem częściej. Możemy sobie wyobrazić, że cokolwiek jest powtarzalne, to już ludzie z I T od razu mają takie, a może by to zautomatyzować. Sposobów podejmowałam wiele. Czasem próba automatyzacji czegoś w Excelu czy w Wordzie zajmowała mi dłużej niż samo wypełnienie w końcu tego nieszczęsnego statusu, no ale wiecie Państwo, różnie to w życiu bywa, nie poddawałam się. Więc ogólnie w samym project managemencie, jeżeli mamy te narzędzia do wspierania naszego zarządzania projektami, to co jest takim najpopularniejszym narzędziem? Wiemy? Znamy?
Excel, dokładnie, też trafiłam, to samo. Excel, templatki w Excelu, w ogóle narzędzie jest wspaniałe. Ja bardzo lubię Excela, lubię w nim zbierać dane. Czy je w nim prezentować? No już nie do końca. Drugie narzędzie, już też często wspominane, Word. Word i templatki. Trzecie, PowerPoint. Czwarte, to już wyższy stopień wtajemniczenia, Project. I tutaj mocno promowany i w ogóle wiele osób na tych sesjach opowiadało Project Online. Świetne narzędzie. Bardzo skomplikowane, przynajmniej dla mnie. Trzeba przejść pewnie jakieś szkolenia, ale jest super. Tam jest wszystko. Taki kombajn do zarządzania projektami. Narzędzie, o którym czasem zapominamy, że to też jest narzędzie do zarządzania projektami, to jest Outlook. Maile, spotkania. Status raporty też wysyłałam w mailu. Bywało i tak. OneNote. Wiele osób lubi sobie zbierać, zbierać informacje w nim. SharePoint, też już ktoś tutaj wspominał. Nie ma lepszego narzędzia do magazynowania dokumentów, w którym rzeczywiście możemy odkładać dokumentację, odkładać nasze dane i potem wyciągać z nich pewnego rodzaju akcje, statusy czy cokolwiek chcemy. Teamsy. Była dzisiaj sesja o Teamsach, także jestem bardzo zadowolona, że mam również Teamsy u siebie. Coraz popularniejsze narzędzie, coraz fajniej się w nim zarządza projektami. Spotkania, meetingi, calle, cała komunikacja z zespołem. Teamsy są do tego super. I takie może troszeczkę mniej kojarzone z project managementem Visio, w którym jeżeli mówimy o procesach, no to od razu nam przychodzi do głowy, no to jak procesy, to może jakieś diagramy, przepływy. No Visio yy, i zwłaszcza w tej online'owej wersji jest również do tego rewelacyjne. I ja będę usiłowała pokazać też pewien element związany z tymi narzędziami, ale nie tylko. Bo od razu, w ogóle odkąd zaczęłam pracować z Power B I-em, może nie była to jakaś pierwsza, piąta myśl, ale około dziesiąta, piętnasta, co gdyby do takiego statusowania projektów podejść mniej standardowo? Bo jeżeli my robimy raporty Power B I-owe, które mają wyniki z postępów prac, z pewnego rodzaju przeprowadzonych ankiet, raporty logistyczne, raporty sprzedażowe, raporty określające procesy H R-owe, to dlaczego nie ten status projektu? Przecież to też jest nawet w samej nazwie Project Status Report. Tak o tym mówimy.
W końcu jest to raport. Dlaczego Power B I, skoro aż pokazałam tyle narzędzi, w których możemy to robić i dzięki którym możemy się komunikować? Ano dlatego, że odpowiadał dla mnie na jedno z mo-, jedną z moich podstawowych potrzeb. Taką, że ja raz zrobiony status raport w Power B I-u wystarczy, że będę miała tylko zharmonogramowany, ciężkie słowo, i będzie mógł się sam odświeżać. Jeżeli określę sobie, z jakich źródeł danych Power B I ma mi integrować informacje, których potrzebuję na tym status raporcie, no to już jestem w domu. To moja powtarzalna praca, te parę godzin tygodniowo, mogę przeznaczyć na coś innego. Co jeszcze? No Power B I pewnie wszyscy tutaj kojarzą, już na kilku prezentacjach się pojawiło, jak świetnym Power B I jest w ogóle narzędziem, które współpracuje z Projectem Online. Widziałam, widziałam te slajdy, sama robiłam zdjęcia. I w jaki fajny sposób może nam zaprezentować jako wizualizacje, które są nie dość, że ciekawe, to od razu nam dają informacje, jak ja to mówię, na twarz. Od razu wiemy, co się dzieje. Bo nie dość, że kolory, to jeszcze wykresy, trendy, wszystko widać. A co dodatkowego? No mówiłam o tych moich różnych odbiorcach mojego statusu. Jeżeli ja na przykład jestem w P M O, albo jestem sponsorem, albo jestem deweloperem, no to innego typu informacje mnie w ciągu tych różnych, y, dostępności tych grup interesują. I teraz tak, jeżeli interesuje mnie całkowity przekrój moich projektów, to ja mogę w Power B I-u przygotować sobie odpowiedni widok ekranu, który mi pokazuje całkowity przekrój tego, co się dzieje u mnie w projektach, w całej organizacji. Jeżeli interesuje mnie jeden konkretny projekt albo postęp zadań, to ja mogę z kolei dla na przykład deweloperów, wewnętrznie dla mojego zespołu przygotować sobie takie ekrany, które będą te konkretnie informacje mi pokazywały. I tak dalej, i tak dalej. Mogę oczywiście przygotowywać to oddzielnie, a mogę również w Power B I zrobić tak, że udostępnię cały raport z tymi informacjami, które mam dostępne moim odbiorcom i oni sami będą mogli sobie przeklikiwać, schodzić dalej, ciąć, siekać te dane tak, jak im to odpowiada. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze Power B I daje nam takie możliwości, a po drugie dlatego, że jest też bardzo łatwy w obsłudze. Obsługa Power B I, i mam nadzieję, że ci, którzy go już mają do obsługi projektów, y, mogą potwierdzić, że klikanie w nim to jest przyjemność. Nie dość, że ładny, to jeszcze wygodny.
Same korzyści. Te źródła, z których ja korzystałam i które sobie podpinałam pod, pod mój status raport, to oczywiście Project Online, Excel. Excel jest zawsze świetny do przechowywania danych i właśnie to wspomniane Visio. Zintegrowanie tych źródeł danych w Power B I-u pozwala nam na zaprezentowanie fajnego raportu. I teraz przyczyna tego całego zamieszania. Demo. Wyobraźcie sobie Państwo y, moją radość, jak pierwsze demo na tych sesjach nie zadziałało. No ale nic, próbujemy. Więc tak. To, co próbuję teraz przerzucać, to jest ten mój raport przedstawiający ogólny wygląd naszych projektów, nie tylko sam status dotyczący jednego raportu. Mamy internet? Mamy. Spokojnie, w razie czego. Jest wersja, która nie wymaga, nie wymaga podłączenia z internetem, ale pomimo wszystko, no nic, może się mi za moment załaduje. Obejrzymy sobie w wersji Power B I Desktop, że nie ma tak, że nie zrobię demo, bo nie mam internetu. Takiej opcji nie będzie. Ok, więc w przypadku mojego raportu, spróbuję troszeczkę stąd, to, co chcieliśmy pokazać i zaprezentować w, takiej sta-, w takim standardowym podejściu raportowania, to jest wyjście od ogółu do szczegółu. Czyli na pierwszy rzut oka oglądamy sobie zdrowie naszych projektów. Ogólnie tych, których mamy. E, wymyśliliśmy sobie taki system punktowania, rankingowania projektów, które określają się, które wyliczają się na podstawie ryzyk, błędów, które mamy zgłaszane do wytwarzanego naszego projektu i na, pozio-, i na podstawie tej takiej standardowej y, trójki. Koszt, czas, y, koszt, czas, scope. Jak to będzie po polsku? Zakres. Dziękuję bardzo. I teraz tak, mamy, pomimo wszystko, ja z uporem maniaka będę chciała tu pokazać. Czyli w tej wersji online'owej mamy tak.
Rzućmy to sobie wszystko na pełny ekran. Ranking naszych projektów. Tu mamy zdrowie na podstawie poszczególnych tych wyznaczników. I teraz tak, pełna interaktywność. Jeżeli ja chcę sobie pooglądać, jak te poszczególne projekty wyglądają, czy mają ryzyko, jak, kto jest ich sponsorem, w jaki sposób przedstawia się, przedstawia się zależność pomiędzy pewnymi różnicami na kosztach i na pracy, to wszystko możemy tutaj zrobić. Oczywiście, jeżeli chcę sobie wyfiltrować projekty ze względu na sponsora, też mogę. Jeżeli interesuje mnie na przykład portfolio w ujęciu bardziej departamentowym lub geograficznym, Power B I mi to też umożliwia. Ja te wszystkie dane mogę przefiltrowywać, mogę oglądać. Na przykład widzimy, że w I T mamy większość i, i są to projekty międzynarodowe, a na przykład w nowych produktach tylko Stany i Kanada. To wszystko jest nam dostępne. Jeżeli interesuje nas z kolei przegląd taki bardziej projekt per projekt, też możemy to zrobić. No ale nic, pójdźmy do tego mojego status raportu, ponieważ ja się skupiłam na i miałam do czynienia głównie z projektami, które dotyczyły rozwoju jakichś aplikacji, ogólnie szeroko pojętego developmentu. Przefiltrujemy sobie projekty dotyczące developmentu i chciałam też zaprezentować właśnie ten wspomniany udział Visio w Power B I-u i zobaczmy, jak możemy sobie w fajny sposób pokazać, jak wyglądamy na poszczególnych etapach developmentu, application developmentu, takiego szeroko pojętego, nie samego developmentu w ogóle. Standardowo przy podejściu takim waterfallowym mamy ileś określonych stadiów rozwoju oprogramowania, rozwoju aplikacji, zakres, analiza wymagań, potem design, development, dokumentacja, testy, fajnie, żeby były, czasem pilot, no i potem deployment i monitoring. Więc w moim przypadku stwierdziłam, że ja chcę wiedzieć, jak projekt się zachowywał, jak wyglądało jego zdrowie na tych poszczególnych etapach. Czyli nie tylko pokazanie tej naszej standardowej trójeczki kolorkami, to oczywiście jest łatwe, można zrobić w Power B I bez większego problemu, ale na przykład zaobserwowanie, w jaki sposób wyglądały, to widzimy, nie mamy żadnych milestone'ów, to po co ja to klikam?
Widzimy, w jaki sposób wyglądały te poszczególne fazy. I żeby nie było, że mam to wszystko ładnie pokolorowane i, i, i na tym demo to tak działa, zobaczmy sobie jakiś inny projekt. No tu mamy zieloniutko, już w ogóle. Potęga integracji Visio i Power B I. Cały ten diagram został przygotowany właśnie w Visio, nawet online. Zaraz pokażę, jak on wygląda. Proszę bardzo. Zupełnie nie robi wrażenia. Szarość widzimy. A z kolei, podpinając pod niego dane i integrując go z Power B I, jestem w stanie każdy proces, który tam sobie rozrysuję, przedstawić, pokolorować, wyliczać ze wzglę-, ze względu na różnego rodzaju wskaźniki, K P I i dzięki temu pokazywać w sposób fajny, prosty, łatwy wizualnie w Power B I. Okay. Tu, tu, dokładnie tak. Wszystko, jak widać, jest zintegrowane, wszystko jest klikalne. Pozbyłam się uciążliwego problemu powtarzalności i żeby Państwu jeszcze na koniec udowodnić, że rzeczywiście, oczywiście nie widzę tych nazw, że rzeczywiście to działa i jest automatyczne, to mój raport ma nawet ustawioną, ustawione odświeżanie. Oczywiście parę razy sobie wczoraj kliknęłam na żądanie, ale już dzisiaj od rana chodzi automatycznie i sam się odświeża. Proste? Mam nadzieję, że tak. Fajne? Dla mnie tak. Mi rozwiązało problemy. Mam nadzieję, że i Państwo dzięki tej sesji zaadresują swoje własne i będą przekonani do tego, żeby wypróbować zarówno Power B I, jak i Visio do swoich własnych potrzeb raportowo-zarządczo-projektowych. Dziękuję bardzo. Zapraszam do kontaktu, też zostaję do końca sesji. Gdyby były jakieś pytania, zachęcam. Dzięki.